Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj zaczniemy od zasypanych fundamentów. Mamy zasypane, zagęszczone fundamenty. Tutaj tata, który będzie murował, zażyczył sobie podjazd, żeby mogli z zaprawą wjeżdżać tutaj właśnie stąd, gdzie będzie betoniarka stała, żeby można było wjeżdżać z zaprawą sobie po prostu bezpośrednio na posadzkę. Plan jest taki, że jutro przyjeżdża pan od kanalizy. Będzie rozprowadzał rury tutaj po całości. Wyjście od kanalizacji jest, o ile się nie mylę, właśnie tu w tym miejscu. Tu jest przepust również zrobiony, aby w przyszłości przeprowadzić kabel do domofonu. No i jak już będzie posadzka zalana, będzie ona zalana prawdopodobnie, nie no prawdopodobnie, tylko na pewno za 3 dni. Dzisiaj mamy wtorek, będzie to w piątek, to stąd, a potem będziemy sobie kłaść jeszcze przewód do przewód, no taki arot, peszel do światłowodu, który będzie dochodził dokładnie do miejsca tutaj. Można nazwać to pomieszczeniem technicznym, tu będzie gaz, kocioł z gazem, z zasobnikiem, tu będzie się schodził prąd. No i tu zamierzam ze wszystkimi instalacjami, również instalacją taką tą sieciową, domową zejść. Także chciałbym światłowód tutaj, a stąd dopiero rozprowadzić to na wszystkie pomieszczenia. No i generalnie pomysł jest taki, żeby w tej części tutaj były i prądy, i gazowe wszystkie rzeczy, a w tamtym pozostałym pomieszczeniu pozostałej części będzie jakieś tam miejsce do pracy. Drzwi mają być tutaj do tego pomieszczenia, a wyjście z tego pomieszczenia dalej na zewnątrz będzie tu, bo tu w przyszłości plan jest taki, że będzie tutaj wiata na auta. Wiata na auta, a tu pojawił się pomysł, że będzie jakiś domek na narzędzia, ale jak on będzie wyglądał i czy to tutaj powstanie, to się dopiero okaże. No także aktualnie tak to wygląda fajnie, fundament już mamy obsypany. Nie wygląda <laughs> już to teraz tak okazale jak wcześniej, jak wystawały te potężne fundamenty z tego dołu. I teraz wystaje może to na 50 cm. Wcześniej to był prawie metr.
Tu jest jeszcze przepust od rury od wody. <laughs> Przypomniało nam się, jak już była pierwszy zasyp zrobiony, zagęszczony. Trzeba było kopać pod ławą fundamentową. Całe szczęście pan z koparką nam tutaj to przekopał i żeśmy sobie tutaj to przyciągnęli. I tędy będzie wchodzić woda i tędy będzie wchodzić gaz. Gaz, a prąd będzie prawdopodobnie wchodził bezpośrednio gdzieś tamtędy. No, i tak to wygląda. Chodzę po fundamentach, ale równie dobrze mogę sobie, o, już stopą na twardym stanąć i chodzić trochę wyżej. Niezmiernie to cieszy, każdy etap niezmiernie cieszy. Muszę wam powiedzieć, że za każdym razem jak tutaj wjeżdżam, to z bananem na twarzy, że te prace już tak postępują. Jak będzie beton, potem wezwiemy jeszcze raz gościa z koparką, żeby nam tutaj ten cały towar przerzucił na płytę. No, żeby było łatwiej do murowania, nie noszenie tego, no tym bardziej, że to troszeczkę waży i przenieść 2200 pustaków to też jest co robić, nie? No, także to tyle i widzimy się za chwilę, dla Was za chwilę, a dla mnie to będzie już jutro, jak będą kładzione płyty, rury do kanalizacji. Także widzimy się za moment. No i witam Was po krótkiej chwili. Tak jak obiecywałem, pokażę Wam stan prac. Okej, tak to aktualnie wygląda. Och, psa. Proszę bardzo. Tu są wyprowadzone dwa odpływy do dwóch toalet. Tu jest łazienka z pralnią. Nie. Tu jest toaleta, tu jest łazienka z pralnią, tu jest łazienka główna i tu jest kuchnia. No i widzicie to miękkie, wykopane trzeba będzie teraz zaraz zagęszczarką zrobić, także zaraz wam to pokażę.
Tutaj, jak widzicie, już jest zalewana płyta fundamentowa. Nagrywam ten komentarz później, ponieważ na miejscu już nie chciałem, a poza tym było troszkę hałasu. Przyjechały dwie gruszki, jedna 9 metrów sześciennych, druga 8, z czego z całości zostało chyba pół metra sześciennego niewykorzystane. No także troszeczkę tego betonu zeszło. No całość zajęła około półtorej godziny mniej więcej, jakoś tak. Przyjechali chwilę po 8, 9:35 patrzyłem na zegarek, to już wyjeżdżał ten żuraw, który widzicie, wyjeżdżał właśnie z działki. Także no generalnie efekt końcowy, który można podsumować ostatnim kadrem. Stan zero ukończony.